Egipt chce zrobić coś, czego nie próbował jeszcze żaden kraj na taką skalę. Chce stworzyć nową rzekę na środku pustyni. Chodzi o ogromny projekt, który według jednych może pomóc państwu poradzić sobie z brakiem wody, a według innych może doprowadzić do bardzo poważnych problemów. Skutki tej decyzji mogą dotknąć nie tylko samych Egipcjan, ale także inne kraje w Afryce Północnej i na Bliskim Wschodzie. Ten plan od lat pojawia się w rozmowach inżynierów i polityków pod nazwą Drugi Nil. W skrócie chodzi o stworzenie sztucznego systemu wodnego, który miałby zmienić sposób, w jaki cały kraj funkcjonuje. Egipt w większości jest krajem suchym. Ponad dziewięćdziesiąt procent jego powierzchni to pustynia, na której bez wody nie da się normalnie żyć. Dlatego prawie cała ludność mieszka w wąskim pasie wzdłuż jednej rzeki. To właśnie tam znajdują się miasta, pola uprawne i zakłady pracy. Nil jest dla Egiptu głównym źródłem wody pitnej, żywności, energii i bezpieczeństwa. Bez tej rzeki kraj nie mógłby istnieć w obecnej formie. Problem polega na tym, że ilość wody w Nilu się nie zwiększa, a liczba ludzi w kraju rośnie bardzo szybko. W ciągu ostatnich kilkudziesięciu lat populacja Egiptu podwoiła się, a zapotrzebowanie na wodę rośnie szybciej niż kiedykolwiek wcześniej. Sytuację dodatkowo pogarszają coraz częstsze okresy suszy oraz spory z państwami położonymi na południe od Egiptu, przez które Nil przepływa, zanim dotrze do kraju. Dla władz Egiptu to poważne ostrzeżenie, bo kiedy już dziś wody zaczyna brakować, to co stanie się za dwadzieścia albo trzydzieści lat, gdy w kraju będzie mieszkać ponad sto trzydzieści milionów ludzi? Właśnie dlatego wraca pomysł, który przez długi czas wydawał się nierealny – stworzenie nowego źródła wody tam, gdzie do tej pory była tylko sucha ziemia i piasek. Projekt drugiego Nilu nie polega jednak na wykopaniu jednego kanału nawadniającego. Chodzi o duży system kanałów i zbiorników, który miałby doprowadzić wodę do obszarów, gdzie od zawsze panowała susza. W planach są nowe tereny pod uprawy, osiedla i przemysł. Na papierze wygląda to jak nowoczesne rozwiązanie jednego z największych problemów Egiptu. W rzeczywistości jednak coraz więcej naukowców i specjalistów zaczyna się zastanawiać, czy taki projekt nie niesie ze sobą zbyt dużego ryzyka. Bo kiedy człowiek na taką skalę zmienia środowisko naturalne, bardzo łatwo popełnić błąd, którego później nie da się już naprawić. A Egipt znajduje się dziś w sytuacji, w której jedna decyzja może na wiele lat zadecydować o przyszłości całego kraju. Pomysł stworzenia drugiego Nilu nie pojawił się nagle. W Egipcie mówi się o nim od dekad, ale dopiero w ostatnich latach zaczął być traktowany poważnie. Dziś, gdy technologia jest bardziej zaawansowana, a liczba mieszkańców w kraju szybko rośnie, coraz więcej osób uważa, że bez dużych zmian Egipt nie poradzi sobie w przyszłości z brakiem wody.
Dlatego inżynierowie i urbaniści wrócili do starych planów budowy wielkiego systemu kanałów, zbiorników i sztucznych koryt, które miałyby przenieść ludzi, rolnictwo i przemysł z zatłoczonej Doliny Nilu w głąb pustyni. Jednym z głównych założeń tego projektu jest stworzenie nowych terenów do życia i pracy na zachód od obecnych miast. Dziś są tam tylko ogromne obszary piasku, na których praktycznie nic nie rośnie i nikt nie mieszka. W przyszłości miałyby tam powstać nowe miasta, pola uprawne i zakłady przemysłowe. Woda byłaby doprowadzana specjalnymi kanałami, tak aby te tereny mogły normalnie funkcjonować. Dla Egiptu oznaczałoby to coś zupełnie nowego. Możliwość rozwoju poza wąskim pasem wzdłuż jednej rzeki. Skala tych planów jest bardzo duża. Mówimy o inwestycjach liczonych w dziesiątkach miliardów dolarów i o pracach, które mogłyby trwać wiele lat. Zwolennicy projektu twierdzą, że to jedyny sposób, aby uniknąć sytuacji, w której Egipt zacznie się dosłownie dusić we własnych granicach, bez miejsca do rozwoju i bez wystarczającej ilości wody dla wszystkich. Według nich drugi Nil nie jest fanaberią, ale koniecznością, bo obecnych problemów nie da się już rozwiązać małymi zmianami. Im większe są jednak plany, tym więcej pojawia się obaw. Każdy duży projekt wodny wpływa na środowisko, zmienia poziom wód podziemnych, wpływa na pogodę w danym regionie i na warunki życia roślin oraz zwierząt. Gdy w jakimś miejscu pojawia się woda, wszystko zaczyna się zmieniać. Czasem w sposób, którego nikt wcześniej nie przewidział, a takich procesów nie da się w pełni kontrolować ani dokładnie zaplanować. Naukowcy ostrzegają, że Egipt znajduje się w bardzo trudnym momencie. Jeżeli coś pójdzie nie tak, jeśli ziemia zacznie się zasalać, pojawią się powodzie albo inne obszary zaczną wysychać, skutki mogą być bardzo poważne i długotrwałe. Wtedy zamiast dodatkowego źródła wody Egipt może zyskać nowy kryzys. I właśnie dlatego coraz częściej pojawia się proste, ale bardzo ważne pytanie. Czy tworząc nową rzekę Egipt nie ryzykuje tego, co przez tysiące lat było podstawą jego istnienia? Im więcej wiadomo o planie stworzenia drugiego Nilu, tym wyraźniej widać, że nie chodzi tylko o budowę kanałów i zbiorników. To decyzja, która może wpłynąć na bezpieczeństwo całego kraju. Woda w tym regionie świata to nie tylko sprawa techniczna. To kwestia przetrwania, stabilności i wpływów między państwami. Od tysięcy lat rzeki decydują o tym, kto może się rozwijać, a kto ma problemy. Dlatego każda większa zmiana związana z wodą wywołuje napięcia, które często nie kończą się na granicach jednego kraju.
Egipt już teraz znajduje się w trudnej sytuacji, jeśli chodzi o dostęp do wody. Kraje położone na południu w biegu Nilu budują tamy i własne systemy nawadniania, przez co do Egiptu dociera coraz mniej wody. W takich warunkach pomysł budowy drugiego Nilu zaczyna mieć inne znaczenie. To nie jest tylko sposób na rozwiązanie wewnętrznych problemów. To także sygnał dla sąsiadów, że Egipt szuka wyjścia z sytuacji, w której nie może już polegać wyłącznie na jednej rzece. Każde takie rozwiązanie ma jednak swoją cenę. Specjaliści podkreślają, że utrzymanie sztucznych systemów wodnych w bardzo suchym klimacie jest niezwykle trudne. Duża część wody szybko paruje, ziemia może się zasalać, a do tego dochodzą ogromne koszty energii potrzebnej do pompowania i utrzymania całej infrastruktury. W efekcie projekt może okazać się bardzo drogi i przez lata obciążać budżet państwa. Co gorsza, jeśli nowe kanały zaczną ingerować w naturalne zasoby wód podziemnych, Egipt może stracić to, co dziś jeszcze pomaga wielu regionom przetrwać w okresie suszy. Największe zagrożenie nie zawsze leży jednak w pieniądzach czy technologii. Największym problemem jest to, że przy tak dużych zmianach nie da się wszystkiego przewidzieć. Historia pokazuje, że podobne projekty w innych częściach świata często kończyły się poważnymi kłopotami. Zdarzało się, że zmiany w systemach rzecznych prowadziły do wysychania całych zbiorników wodnych albo do niszczenia ziemi, która wcześniej nadawała się pod uprawy. W wielu przypadkach ludzie byli przekonani, że panują nad sytuacją, a dopiero później okazywało się, że skutki są znacznie gorsze niż zakładano. Egipt stoi dziś przed bardzo trudnym wyborem. Z jednej strony ma szansę przestać polegać wyłącznie na Nilu i stworzyć nowe warunki do rozwoju. Z drugiej strony ryzykuje, że zmieniając zbyt wiele naraz naruszy system, który przez tysiące lat pozwalał mu przetrwać. Nil nie jest dla Egiptu tylko źródłem wody, to podstawa rolnictwa, handlu i życia codziennego milionów ludzi. Każda próba stworzenia jego odpowiednika oznacza w praktyce próbę zbudowania całego kraju na nowych zasadach. Nic więc dziwnego, że drugi Nil budzi tak skrajne emocje. Dla jednych to odważny krok w stronę nowoczesności i samodzielności. Dla innych to zbyt duże ryzyko, którego skutków nie da się później cofnąć. Dziś Egipt stoi przed wyborem, który może zdecydować o jego przyszłości na bardzo długo. Może dalej opierać się na jednej rzece, ryzykując, że z czasem przestanie ona wystarczać. Może też spróbować stworzyć nowe źródło wody, ryzykując, że uruchomi proces, nad którym później nie będzie miał pełnej kontroli.
I choć na mapach i w planach wszystko wygląda dobrze, prawdziwy sprawdzian przyjdzie dopiero w rzeczywistości, gdzie stawką nie jest prestiż ani nowoczesność, ale bezpieczeństwo całego kraju. Bo w takich sytuacjach najważniejsze pytanie nie brzmi, czy coś da się zrobić. Najważniejsze pytanie brzmi, czy naprawdę warto to robić.